Jestem w środku szklarni, bo dzisiaj chcę sobie wysiać właśnie rzodkiewkę, sałatę i szpinak. Ta ziemia już tak była nawilżona jest i przygotowana de facto, ale jeszcze ją spulchnię troszeczkę, zanim wysieję. I tak jak na zewnątrz mamy temperaturę gdzieś w granicach 3 stopni, dzisiaj tylko, ale tutaj w środku jest 10, a jeszcze mogę tą temperaturę podnieść, jeżeli zamknę lufciki, które mam zrobione tutaj, więc może pokażę, o co mi chodzi. Tam są takie, no właśnie, o ten na przykład. Ja go mogę jeszcze zakręcić, żeby zamknąć tutaj, żeby nie było takiego, szczególnie na noc, bo w dzień to niech się nagrzewa i niech się wietrzy jeszcze, ale na noc to zamknę, zakręcę i to jednak tutaj nie będzie tak się ciągnęło. I teraz tylko, że ja nie mogę tak, o właśnie, już zakręcam, zamykam. Już mniej ciągnie, chociaż ciągnie, ale nie tak mocno. To samo zrobię z tym drugim. Gdzie on tutaj jest? Tak. Zabieram się do pracy. Jak widzicie, powierzchniowo spłuchniam tą ziemię. To jest takie stare narzędzie. Nie mam do tego rączki, a jednak by się przydało i chyba będę musiała sobie po prostu dorobić. Tu jest jeszcze taki nóż do cięcia, że w ten sposób obracając to ścinamy chwasty. Bardzo dobrze się tym rozbija grudki ziemi. A to moja ziemia, to macierzysta, to jest z gliną, więc niestety siłą rzeczy, jak nie jest nawilżona dobrze, to jest mocno zbrylona, więc bardzo dobrze mi to rozbija. Przygotowuję sobie w ten sposób to podłoże do wysiewu. Będzie w wąskim pasie na metr, bo sobie przygotowałam też taki metr agrowłókniny. Ja to potem będę na noc, jeżeli będą zimne noce mocno, będę to przykrywać jeszcze agrowłókniną.
Nie wiem, dlaczego ja sobie nie podniosłam tych moich rurek do nawodnienia, ale co prawda to jest za szeroki rozstaw. Takie narzędzie też mam. Robię sobie po prostu rzędy i będę co drugi wysiewać tutaj, bo tak to byłoby za gęsto. Parę nasionek wysiane, praktycznie to tylko do połowy tego, co ja sobie przygotowałam. No bo na pierwszy rzut nie potrzebuję dużo. Sałatę wysiałam tak, że ja będę mogła ją potem przerywać i przenieść też, jak wzejdzie, na zewnątrz, żeby mogła sobie rosnąć po prostu w gruncie bezpośrednio. Rzodkieweczka. Niech rośnie. Nie przysypuję tego mocno i nic się nie powinno z tym stać. W tym momencie jest ziemia nawilżona, więc parę dni dam spokój, ale jak będzie operowało słońce, no niestety. Zamknięte pomieszczenia mają to do siebie, że niestety trzeba w środku będzie podlewać. I to już jest taki obowiązek codzienny. Jeszcze szklarnia. Wieczór. Powiedzmy 4:30 po południu, to nie jest jeszcze noc, ani wieczór, ale latem, a teraz to jest jeszcze, już się zaczyna robić ciemno, a ja mam jeszcze przykryć po prostu to nasiona moje, które były wrzucone tutaj do gleby. Zaraz to zrobię i nie będę nawet przez kilka dni ściągać tej agrowłókniny, bo gdyby nawet tutaj było ciepło, bo będzie świecić słońce, to nic nie będzie przeszkadzać. Nasiona są dopiero wysiane do ziemi, a ta włóknina nam też zatrzyma wilgoć. Nie muszę jej dawać podwójnie, damy ją pojedynczo. Trochę mam tu długi kawałek, bo myślałam, że wysieję wszystko, ale tak ja sama nie jestem w stanie tego potem przejeść, więc ja muszę sobie etapami de facto wysiewać.
No tylko mam nadzieję, że tu mi nic nie wejdzie. Teraz mam wszystkie dziury już zamknięte, to raczej nie powinno. I tyle, ile mam wysiane, to na pewno przykryje mi. Poprawka. No i tak. I tak sobie na razie zostanie. Przeniosłam się ze szklarni do domu, bo to, co tam wysiałam sobie na początek jako przedplon przed pomidorami, częściowo zaznaczam, bo nie warto wysiewać dużej ilości, jeżeli wiemy, że tego nie skonsumujemy, więc ja wysiewam tylko tyle, że wiem, że sobie z tym poradzę. A teraz już pora. Każdy, kto ma kawałeczek ogródka, myśli o tym, żeby sobie wcześniej zrobić samemu rozsadę, chyba że dojdziecie do takiego wniosku, że się Wam to nie kalkuluje i łatwiej jest niektóre rozsady kupić. Już pomijam te rzeczy, które idą prosto do gruntu, ale warto czasami sobie rozsadę zrobić, żeby nawet przyspieszyć po prostu wegetację, bo jeżeli przeniesiemy już taką sadzonkę wyhodowaną wcześniej, no to ona też wcześniej będzie nam zawiązywać owoce. Co ja tutaj dzisiaj będę robić? No będę sobie po prostu przygotowywać doniczki. Ja w doniczkach będę robić sobie na sadzenia te takie właśnie wysiewy. Ja tego dużo nie wysiewam. Wysiewam sobie tylko tyle, żebym mi na przykład miała gdzieś około 20 sadzonek. Owszem, no będzie ich pewnie więcej, jakaś część nie urośnie dobrze, część się może zmarnuje. No zobaczymy. Jakoś do tej pory, akurat jeżeli chodzi o selera, to on mi się dosyć nawet udawał. Tak, czyli tak. Co tutaj będzie dzisiaj na tapecie? Na pewno będzie seler korzeniowy, tak jak mówiłam. Por późny. Zawsze robiłam właśnie ten zimujący. W tym roku też go mam. Jeszcze jest w grządce, ale jest marny. Zobaczymy, jak on ruszy wiosną i mam nadzieję, że będzie. Ale tak, ten będę wysiewała dopiero na rozsadę, powiedzmy za miesiąc. Natomiast w tym roku pokuszę się o wysiew właśnie takiego rozsady na wcześniejszy zbiór, czyli letni, tak? Więc to będzie moje. No i oprócz selera pora, to ja jeszcze będę chciała sobie zrobić właśnie rozsady papryki. Prawda, ja mam tutaj takie zeszłoroczne jeszcze nasiona i ja tak sprawdzę, nie sprawdzałam, jak one będą wschodzić, ale ja po prostu kilka ziarenek więcej wrzucę. Na pewno coś z tego wyjdzie. Mam też taką nową odmianę. Nie wiem, jak ona się sprawdzi. Fioletowa. Zobaczymy, spróbujemy. Szczerze mówiąc, paprykę już miałam kiedyś w szklarni. Nie za bardzo mi się udała, ale to z tego względu, że ja jej w ogóle nie poświęcałam uwagi. A ponieważ, no niestety, niektóre rośliny bez naszej współpracy, czyli naszego prowadzenia, nie udają się. Więc w tym roku postanowiłam, że ja owszem wysadzę sobie tą paprykę, ale już się troszeczkę nią zajmę. Bo ją tak samo trzeba prowadzić, podobnie jak pomidory. Trzeba usuwać niektóre kwiaty, te pierwsze, żeby po prostu ona poszła dalej w liście, żeby urosła większa i żeby potem zawiązała więcej kwiatostanów. Trzeba usuwać wilki. No, po prostu podobna historia jak z pomidorami. Pomidory już opanowałam, natomiast papryka, no tak jak mówię, jak się nie poświęciło uwagi, to trudno się spodziewać, żeby było inaczej. I jeszcze się zastanawiam i chyba sobie wysieję też bakłażana, bo fakt, że bakłażan bardzo długo rośnie, trzeba czekać na te owoce, ale miałam już, bo to nie jest nowe i nawet dosyć, dosyć fajnie mi urosły, więc w tamtym roku nie miałam, a w tym roku będę znowu wysiewać. Także cóż, no, wysiewam sobie na rozsadę do małych doniczek. Wiem, że może się Wam wydawać, że to jest mało. Na przykład jeżeli chodzi o rozsadę selera, mogłaby być przezroczysta, wykorzystuje się tam różne pudełka po lodach czy po jakichś ciastach, ale ja sobie postanowiłam, że ja to dzisiaj wsadzę po prostu do takiej doniczki zupełnie pełno, bo wiecie, jak się sieje selera na wierzch, że on nie może być po prostu, nasionka nie mogą być przykryte ziemią, muszą mieć światło dzienne, no i przede wszystkim seler jest ciepłolubny i długo wschodzi, więc trochę cierpliwości na niego trzeba, więc to jest pora na to, żeby już go wysiać. To samo będzie z papryką, a też pójdą do takich doniczek, z tym, że ja już tutaj będę sobie do doniczek, to będę sobie po prostu wkładać, robić sobie dołki na przykład patyczkiem albo ołówkiem i ziarenka do poszczególnego dołka, a potem będę po prostu przesadzać rozsadę, tak? Zabieram się do dzieła. Najpierw napełnimy ziemią doniczki.
Nie będę tutaj nic dodawać do tego. Zobaczymy. Delikatnie, za chwilę je zwilżę, ponieważ seler lubi wilgoć i ciepło, więc ja sobie zrobiłam w tym momencie taki patent. Będę musiała to ściągać do podlewania, ewentualnie zrobię dziurkę w ten sposób. Tutaj też u góry dziurawię, że troszeczkę, bo dostęp powietrza musi być. Czyli on będzie miał tutaj prywatną ochronę. I tak będzie postawiony w miejscu, gdzie będzie miał dużo światła i ciepło. Jeszcze tylko małe dziurki. Małe dziurki małym wykołaczką.
Ponieważ por będzie w dwóch, tak, czyli będzie późniejszy później, więc ja sobie dzisiaj zrobię ten wcześniejszy w mniejszej doniczce, nie potrzebuję go dużo. Ponieważ nie zostawiłam sobie tutaj ziemi do przysypania, to ja po prostu zrobię sobie tylko wgłębienia i wsunę go w te wgłębienia. Można wykorzystać szerszą wykałaczkę, ołówek. Ja sobie tu zrobię kilka dołków, tylko też nie za głębokich, bo ta ziemia jest, ja jej nie ubijałam, właśnie celowo jej nie ubijałam, żeby te nasiona miały luzu, chociaż no przykryte muszą być. Akurat jeżeli chodzi o pora, to na pewno. Więc ile ja tych wgłębień zrobiłam? Raz, dwa, może być ich więcej, bo to będzie rozsada dopiero. Potem będę przenosić i selery, i pory do wielodoniczek małych. Żebym sobie teraz nie pomyliła, bo będę chciała wiedzieć, co ja tutaj mam, to ja sobie postawię w ten sposób na razie, a potem będę selera nie muszę, bo jest charakterystyczny, i będę naklejki przyklejać na doniczki, a będę to po prostu wykorzystywać zwykły papier, który opiszę i nakleję klejem szkolnym, bo to się wszystko potem ładnie usuwa z tych doniczek. Może więc nie lubię, jak są oklejone jeszcze jakimiś naklejkami różnymi, więc żeby była jasna sytuacja, będę sobie naklejała po prostu coś, co łatwo jest usunąć. A żebym wiedziała, gdzie coś jest. No tak, teraz zabierzmy się za paprykę. A więc ta na pewno, bo to jest wczesna. Ile ja tego potrzebuję? Potrzebuję dosłownie kilka nasionek. Jej tu zresztą nie mam więcej.
O! Nasionka papryki są troszeczkę inne. Spróbujmy. Nie wiem, co mi wzejdzie, więc ja sobie tutaj pozwolę parę wsadzić więcej. Zobaczymy. Jeżeli tylko nie są przeterminowane, mogą być z poprzednich lat. Tutaj jeszcze mam do 26 roku przydatne, więc tylko trzeba dobrze to zamknąć i jeszcze można te nasionka wykorzystać. Jakieś podwójne damy. Zamykam, przykrywam. Ziemia jest nawilżona. Ok.
Tego, że policjantów a taką tajemnicę, że natomiast możemy powiedzieć, że to jest.
I teraz tylko opisać to, żebym wiedziała, co jest w danej doniczce. Szczególnie ważne to jest tam, gdzie na przykład tak papryki, jak mam kilka odmian, no to wiadomo, że dobrze by było wiedzieć, która jest która, jak ją będę potem wsadzać już do, czyli przesadzać, pikować, tak, do większych doniczek. Teraz to już na dzisiaj koniec. Do następnego razu.